Wyobraźcie sobie, że jesteście w jakimś obcym kraju na wakacjach, są palmy, jest plaża, jest piasek, jest bardzo sympatycznie i poznajecie jakąś osobę z innego kraju. I chcecie zagadać. No to zaczynamy od przedstawienia się. Hi, I'm Michał. Ewentualnie druga wersja. Hello, I'm Michał. Możecie przywitać się na dwa sposoby. Hi albo hello. Tak naprawdę nie ma żadnej różnicy między tymi słowami, przynajmniej żadnej istotnej różnicy na tym etapie. Jestem Michał, I'm Michał, jestem Jola, I'm Jola, I'm Tomek, I'm Grześ. No właśnie, i teraz jest pytanie. Pierwsze pytanie, czy chcecie się przedstawić swoim własnym imieniem tak, jak wymawia się po polsku? Na przykład Michał? No ja zawsze przedstawiam się Michał. Jest taki świetny polski gitarzysta Marcin Patrzałek, który przedstawia się jako Marcin, ale to dlatego, że on chce zrobić karierę, czy w zasadzie robi karierę za granicą i jest to zrozumiałe. Jeżeli to wy macie inicjatywę w tej rozmowie, to pewnie chcecie się dowiedzieć, skąd wasz rozmówca, rozmówczyni jest. I możecie zapytać: Where are you from? Skąd jesteś? Where are you from? Ewentualnie to ta druga osoba przejmuje pałeczkę i pyta was: Where are you from? Skąd jesteś? I wtedy odpowiadacie dumnie: I'm from Poland. No i warto się dowiedzieć, skąd jest ta druga osoba, więc możecie zapytać: And where are you from? Albo wystarczy zapytać: And you? A wy? A ty? I wtedy zapewne usłyszycie: I'm from Italy, I'm from France, I'm from Belgium, I'm from the Netherlands. Mam nadzieję, że tak na pierwszy raz ta osoba nie odpowie wam, że jest z UK. I'm from the UK. Zawsze na początku łatwiej jest poznawać kogoś w języku obcym, jeżeli ta osoba nie jest native speakerem tego języka. Zakładam, że jesteście oboje, jesteście wszyscy w tej samej sytuacji, jesteście na wakacjach. Więc sakramentalne pytanie, czy wam się tu podoba? Do you like it here? Do you like it here? Czy ci się tutaj podoba? Zwróćcie uwagę, jeżeli mamy dwie osoby, trzy osoby, cztery osoby, z którymi rozmawiacie, albo jeżeli macie jedną tylko osobę, z którą rozmawiacie, to pytanie będzie brzmiało tak samo. Do you like it here? Na razie nieważne dlaczego tak, przyjmijcie, że tak jest. Do you like it here? Oczywiście, co ma się nie podobać? Jest morze, jest piasek, chorwackie skały, jest wysoka temperatura, są fajne drinki. Bardzo nam się podoba. It's great. Oczywiście warto to samo pytanie zadać tej drugiej osobie. And you? Do you like it here? And you? Do you like it here? No i wtedy ta osoba odpowie wam zapewne: yeah, it's great. Ewentualnie Yeah, I love it. Bardzo mi się podoba. I love it. I tutaj pewnie wyczerpuje się słownictwo na pierwszą rozmowę, jeżeli jesteście absolutnie początkujący, więc warto się ładnie pożegnać, licząc na to, że następnym razem powiecie kilka więcej słów. Więc mówimy see you later, do zobaczenia, do zobaczenia później, see you later, ewentualnie bye, do zobaczenia, bye. Kochani, to była pierwsza lekcja absolutne podstawy, ale już nam się pojawiło kilka bardzo ciekawych rzeczy. Mianowicie mamy hi, hello, ok, oczywista rzecz. Mamy it's great, czyli jest super, ale zwróćcie uwagę, że pojawiły nam się też słówka takie jak I am albo I'm. Co to jest to I am albo I'm? I am from Poland albo I'm from Poland. To jest nic innego jak ja jestem i ja jestem w wersji skróconej. I teraz tak, Anglicy, Amerykanie uwielbiają wersje skrócone. Mało kto, może nie mało kto, częściej spotkacie się z formą I'm niż I am. I do tego możecie się zacząć przyzwyczajać. Pojawiły nam się też pierwsze pytania. Do you like it here? I where are you from? W obu tych przypadkach pojawiło się coś, co nazywamy inwersją, czyli innymi słowy przestawieniem czasownika przed rzeczownik. Jak to działa i po co to jest, opowiem Wam w kolejnych odcinkach. Jeżeli tylko będziecie mieli ochotę, zapraszam. Wszystko, co dzisiaj powiedziałem, umieszczam w notatce w serwisie MemoFriend. Linka macie pod wideo. Do zobaczenia. Trzymajcie się. See you in the next one.